Piorun słyszałem, jestem gotowy do walki.
Ależ nie pali się.
Ale padało, słyszałem.
A pani po sposobie odchodzenia sądząc hrabina.
Tak. Hrabina Chr.
Hrabina? Prawdziwa hrabina?
Raczej z nasięku. Nasiąkłam tymi manierami, sposobem bycia, całą tą etykietą. Nie powiem, wygodne to nawet. Dystans daje. A dystans jedyna pewna ochrona serca kobiecego. Ach, gdybymż ja to drzewiej wiedziała.
Drzewiej?
Później, znaczy wcześniej.
A chrr. Chrr to nazwisko szanownej pani?
To skrót od bardzo długiego chr. To odgłos, jaki wydaje płonące serce, zalewane strugami łez. I deszczu, bo padało, gdym odchodziła.
Ale jakże można odchodzić w tych warunkach?
Odchodziłam listownie. Proszę nie brać tego do siebie. Musiałam to skierować do kogoś, by wiedzieć, że odejść muszę w przeciwnym kierunku.
Ależ nic się nie stało. Z przyjemnością pobyłem sobie chwilowo wszystkiemu winien. A i zauważyłem, że udawanie winnego jakby łatwiejsze niż udawanie na przykład niewinnego.
Czekałam na pana i widzę, że to niezmarnowane czekanie. Będzie pan znakomitym medium.
Medium?
Medium
Tak. W naszych seansach spirytystycznych.
Spirytystycznych?
spirytystycznych? Tutaj? Ależ spiryt to duch właśnie.
A duch, duch.
No i co, że duch? Że duch to już ma być bezduszny? Ma nie tęsknić za niczym, niczego nie pragnąć?
Pani wybaczy, ale pragnąć, tęsknić to raczej tam, tu jak się słyszy raczej wieczny odpoczynek.
Nic, nic tak nie męczy jak wieczny odpoczynek. Proszę mi wierzyć.
A odpocząć od odpoczynku nijak. Tutaj sen na przykład nie istnieje, nie ma. Bo tam całe to tak zwane życie z całym tym swoim trudem, ale przecież i alkoholem, i seksem. Jakie jest, to jest. Ale dopiero jak to się w snu srebrzustym lustrze odbije, to dopiero sensu, dopiero blasku nabiera.
Dawno już poetyzując użytkowo zauważyłem, że między słowami sen a sens różnica nie za duża.
A dopiero tutaj okazuje się, że nie ma żadnej. Stąd i nasze seanse spirytystyczne. To i sen nasz, i sens. A gdybym ja była mądra, taka nimem odeszła.
Od tego, co był wszystkiemu winien?
Nimem odeszła w sensie ogólnym.
A w ogólnym też pani odeszła z sercem krwawiącym, zalanym wodą pochodzenia uczuciowego i atmosferycznego?
Też, takoż, ale szybciej jakby. Piorunem, rzec by można, odeszłam.
Tylko strażak dogaszacz jest w stanie stwierdzić, czy w tych trudnych warunkach pogodowych w sercu szanownej pani tli się jakiś ogień. Ty nie odmawiaj mi, nie traktuj tak surowo. Perełki moich próśb na wątłej nici drżą. Jeżeli zerwiesz nić bezduszną swą odmową, te perły inny któś pozbiera dłonią swą. I w długi sznur otoczy szyję inną i spłynie na życzliwszy dla mnie biust. Lekkomyślności twej ty będziesz winną, więc proszę ty swój gust zrewiduj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Ty nie odmawiaj mi, nie traktuj tak surowo. Perełki moich próśb na wątłej nici drżą. Jeżeli zerwiesz nić bezduszną swą odmową, te perły inny któś pozbiera dłonią swą. I w długi sznur otoczy szyję inną i spłynie na życzliwszy dla mnie biust. Lekkomyślności twej ty będziesz winną, więc proszę ty swój gust zrewiduj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ty nie odmawiaj mi, nie traktuj tak surowo. Perełki moich próśb na wątłej nici drżą. Jeżeli zerwiesz nić bezduszną swą odmową, te perły inny któś pozbiera dłonią swą. I w długi sznur otoczy szyję inną i spłynie na życzliwszy dla mnie biust. Lekkomyślności twej ty będziesz winną, więc proszę ty swój gust zrewiduj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Tak, ale nie.
Ty nie odmawiaj mi, nie traktuj tak surowo.
Najmocniej pana przepraszam, ale wydaje mi się, że hrabina mimowolnie powtarza ostatnie słowa pana pieśni, a pan to bierze dosłownie i bisuje cały utwór.
To co ja mam robić?
W takich karesach, zalotach.
W karesach? Aha.
Ostatnie zdanie należy do kobiety.
Muszę mieć z czym odejść wszak. <laughs>
Dlatego sądzę, że powinien pan jedynie okazać biżuterię, ale nie dawać jej. A hrabina odruchowo podąży za głosem serca.
Ty nie odmawiaj mi, nie traktuj tak surowo. Perełki moich próśb na wątłej nici drżą. Jeżeli zerwiesz